Dobra, ale strasznie tu jest, ja tu nie przyjeżdżam więcej. I chyba powstało. Dobra, witam widzowie was bardzo serdecznie. Powiem wam tak, Wronek przyszedł tu za taką gadkę, że 3 minuty to my ryczeliśmy razem.
No.
<laughs> No nie muszę wam mówić, gdzie jesteśmy, nie? Rekord ryczenia na streamie jest, będzie pobity w pierwszej minucie, nie dam rady. <laughs>
No.
Powiem wam tak, dawno mnie tu nie było, no i to jest pojebane miejsce. Uff. Pojebane miejsce to jest, muszę znać. Widzowie, tutaj się wszystko tak naprawdę zaczęło. Dzisiaj są zaległe moje urodziny, których nie było przez walkę chyba z Tomaszem. Całkiem przypadkiem. Też całkiem przypadkiem, nikt tego nie planował. Dziś oficjalnie został założony kanał BUNGEE. Także dość ciekawy zbieg okoliczności, że akurat dziś... Oh, no pokurwane miejsce, nie? Pokurwane miejsce, to jest... No. To osoby, które się pojawiły na ścianie, to już <laughs> trochę ich to kosztowało. Także dziękuję im, ale nie dziękuję tylko im. Dziękuję wszystkim, którzy byli ze mną od początku. <laughs> Wspierali. No i wierzyli. Dobra, ale strasznie tu jest, ja tu nie przyjeżdżam więcej. <clears throat> No, także ten. Box stop, bo nie dam rady dłużej. <laughs> To miejsce jest pokurwione. Zaczynałem tutaj, chodziłem do pracy. Miałem z 300 zł na koncie komornika. A dziś jest jak jest. I to wszystko dzięki wam. I nie tylko zmieniliście moje życie finansowo, ale ogólnie życie. Dziękuję wszystkim, którzy byli od początku, którzy są teraz. I wszystkim, którzy dopiero są. Mam nadzieję, że będziecie ze mną na dobre i na złe. Uff, no mocno emocjonalne to jest dla mnie, nie? Muszę wam pokazać, bo na streamie nigdy tego nie było. Rysunek Dzinolda. Proszę bardzo. To jest jeden, jedyny w swoim rodzaju Crackhouse Vape Escort Girl. Wiele osób dostało po tym raka płuc.
O chuj.
<laughs> No wiadomo, nigdy tego nie używałem, do dziś stoi to puste. Choinka jak stała, tak stoi. Jedyne co to wyciągnąłem z nią kolę, która stała tu 2 lata. A, no i jak zobaczycie takie zacieki na ścianach, te tu. No to jak laliśmy szampana na ostatnim streamie urodzinowym, to tak jak wyszedłem stąd, tak zostawiłem to biuro. Tylko trochę zostało posprzątane. Wiktor Bungee pomógł. Więc co, no do dziś tutaj leży legendarna kurtka marshmallow zimowa. No i tak to wygląda. Nie ma co przedłużać.
Idziemy.
Idziemy. Tak to wyglądało kiedyś. No i widzowie, no i słuchajcie. Pokaż na okno. Kiedyś jak stąd wychodziłem, powiedziałem sobie, że powstanie tutaj coś wielkiego. No i chyba powstało.
<laughs>
<laughs> Dlatego myślę, że nie ma co dłużej przedłużać.
Ja pierdolę.
Jedziemy po prostu na halę. Widzowie, jak wiecie, nigdy nie byłem sam. Jadymy. Jedziemy. Let's go, wsiadaj. Let's go! Dobra. No i tak to widzowie pięknie wygląda dzisiaj. Jest Gini. Nie widzę Kuby. Jest Kuba. I Tuszol w mojej MC. Dobra. Jakoś pojedziemy. Słuchajcie. Przygotowałem dla was parę fajnych rzeczy. Mam nadzieję, że wam się spodoba. Mamy 20 minut do celu. No ale to zaraz. To co? Muzyczka. I jadymy. Ale mi się ręka trzęsie.
Ale aż stary, ja dostałem te emocje, nie? Tam w tym twoim starym studiu.
Dzięki wam!
Się pomieszczenie, kończy się impreza. Ty się czujesz świetnie, nie przyszło się tu zwiedzać. Dziś przychodzę z gościami, zobaczysz Nieba, poszukamy hoteli, się tam będziemy jebą. Dzisiaj to animacja, robi się relaks, a nie karta. Mówią, że Mareczka mają rację. Baby, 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 w twojej głowie będę, baby, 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 będę w tobie wszędzie, baby, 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 w twojej głowie będę, baby, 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 baby.
O!
Chemia podniesienia, figura bezbłędna jak pantera. Wygrałem wejście, szansy nie masz. Let's go! Baby, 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 w twojej głowie będę, baby, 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 będę w tobie wszędzie, baby, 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 w twojej głowie będę, baby, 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 będę w tobie wszędzie. Baby, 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 w twojej głowie będę, baby, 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 będę w tobie wszędzie.
Jedziemy.
Jesteś taka hot, lecz to ciebie wszyscy chcą. Jesteś taka hot.
Temperatura, nie zaloguję się.
Jaka piękna, jesteś już zajęta. Uroda bezbłędna, jasno się na diamenta.
Dawaj, dawaj z mojego GPS-a.
Dałeś mi szyję, ja to wszystko kręcę. Mam ciebie na filmie, jak ściągasz sukienkę. Tylko jeszcze żyję, jak sobie więcej. Dla ciebie zabiję, zapamiętaj temperatura. Jest pijana, no i buja się po klubach. Kiedy z nią tańczę, ręce schodzą na jej uda.
Kuba, Kuba.
Obok łóżka leżą tylko majtki.
Ale ci się udało, kurwa. Ci się udało, kolego.
To dzięki tobie.
Nie, bo ja dalej jeżdżę M4, a patrz, czym ty jeździsz.
Kolego. Żebym nie mówił, czym ty będziesz jeździł.
BUNGEE miało wszystko robić razem, a ty jak zwykle się wypiąłeś na dobrych chłopaków.
Jecie ty k***a łysa, wytyckałem cię do zera i teraz jecie.
Dobrze, że chociaż prawdę mówisz widzom.
Mazowiecką WWA, ziemi, BA.
No czy nie?
Co?
Gorąco.
Ekipa ETA. Umiemy robić papier, umiemy robić zasięg. Kaszel, kaszel, kaszel. Ale k***a go, ale daje.
Nie muszę być jak Tupac, bo jestem królem wód, tak jak nasze drodze szczupak. Podnoszę głowie trupa, sam się trochę na się trochę na ciuchach. Na nich robię sobie zajebisty utar, yeah. Mam zajebistą zwrotkę, która wbije ci się w łeb. Na buty wydam flotę, taki ze mnie sneakerhead. W czasach covida shopping robimy przez internet. W moim aucie LPU, w moim aucie
Bardzo lubię liczyć pliki, tak samo jak Gryffindor.
No jak Gryffindor, mam zajebiste wyniki.
Mam zajebiste wyniki, my znowu robimy show, nowe filmy, Życiowa tiara przydziału wysłała mnie do ekipy.
Znowu blacha spadła. Pokaż im.
Nie ścigam się z nikim, życie to nie wyścig. W naszej chacie nasi ludzie sami zajebiści.
Ciągle.
To auto ma klątwę. Co przyczepiam blachę, to spada. Cały czas. Spojrzenie.
Ile już zgubiłeś tych blach?
50?
Ej.
Kowa, zdrówko i od nowa.
MVP!
Dupa wielka Dupa wielka, baby mamy zobaczyła patrz, no i się nie znamy, to Barca, Barca.
Wielka Dzisiaj Samir nowy!
Bolą nogi od chodzenia z auta do auta.
Z auta do auta.
Ty chcą być jak my, to zapraszam do tańca. Albo w sumie to nie. Siano ludzi zmienia, nie mam nic do stracenia. Wtedy pas nowa BMA, nie mam nic do stracenia.
GTA, GTA! GTA!
I MDMA.
GTA.
Nie mam nic do stracenia. Będzie słabo, to za kurwie złoty strzał, żeby to było. Ona mi dzwoni i mówi, że nie mogę przestać. Ona wychodzi, bo była tego, by się przespać. Ja nie za dużo, a miała tylko na przestać. Ja moje maniery wyglądają. Wiesz, że zostawię nie smak, bo byłaś pierwsza lepsza. Czuję, że wszystkich pretensje, dawaj ich więcej, dawaj mi aj. Oni to fani po sensie, jebać te kurwy, nie boję się. Żeby umrzeć na scenie, już raz to zrobiłem i tego nie zmienię. I to nie, chcesz gadać, że do mnie 3 metry po ziemię. Kurwa mać. Bolą nogi od chodzenia z auta do auta.
Widzowie, za chwilę zgasimy kamerę i przygotowałem coś dla was. Będziecie musieli to obejrzeć całe. Jak będziemy gdzieś dojeżdżać, to wtedy coś będziecie mogli w tym czasie obejrzeć.
Ulica Fresh, gra gitara. Ulica Fresh, gra gitara. Ze mną buja dziwko, a nie pierwszy lepszy raper. Z ulic miasta Santos towar zamieniam wypłatę. David Faczer rucha kurwy, ja mu za to płacę.
Ej,
AOD na mieście dziwko, wiesz to jest. Wącham stopę, potem niżej Jakuba. Karuzela, wszystko biorę tu na supa. Niech te kurwy zdychają, ty się skurwi za siano, kiedy będziesz za sianą. Rest in peace, Radripano. Kiedyś klip, teraz salon. AOD to dekalog.
O kurwa.
Kiedyś tylko dragi, ćpanie, hazard. Nigdy nie zostaniesz w domu sama. Wiem, że kochasz tego drania, kiedy przy mnie klama.
Proszę powiedz mi, gdzie jesteś, kiedy lecą łzy na połamane serce, to może tak jak ty. A w kółko tylko my, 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 my.
Tylko my.
Od zawsze jebać psy, na zawsze jebać psy.
Zawsze jebać psy, na zawsze jebać psy.
Powiedz mi, gdzie jesteś, kiedy lecą łzy na połamane serce, to może tak jak ty. A w kółko tylko my, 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 my.
Tylko my.
Od zawsze jebać psy, na zawsze jebać psy.
Na zawsze jebać psy, na zawsze jebać psy.
Nie wiem, kiedy wjadą po mnie psy. W moich myślach jesteś tylko ty. Kiedy wiedzie po mnie FIB, to pamiętaj, że to zawsze. Babka faszeruje się lekami. Zawsze obok nie był sami. Gdyby nie on, nie byłoby mnie z wami. Jesteś przeciw albo jesteś z nami. Jak będzie trzeba, no to jazda z kurwami.
No to jazda z kurwami. Pierwszy stream był taki, że miałem 30 widzów. Byłem tak zestresowany, że udałem, że mi wyjebało prąd. Zadzwoniłem do Dagmary i mówię: Dagmara, musiałem wyłączyć, udaję, że padł mi prąd.
Nie, nie te, które trzeba.
To niezły stream.
Pokaż mi, co masz w źródłach, bo pewnie tam jest problem.
To niezły streamek. Przyszedł boomer, wszystko zjebał. Co zrobić? Włączyłem, no i coś tam streamowałem w GTA. Gdzie ty jesteś, kurwa, gdzie ty, o, kurwa.
Dawaj solówę teraz.
Co, kurwa? Solówę mogę na mikrofonie cię pocisnąć. Chuj, długo chciałem streamować, ale nie było mi stać na komputer. Zdarzało się, że przychodziłem na streama, stałem przed drzwiami w biurze i mówię, nie no, jadę do domu. Chodziłem, odpalę streama, tu Karolina przelewa 5 stówek. Mówię, kurwa! Ja pierdolę! Kurwa, ile? 5 stówek! Mówię, 5 stówek! Za 1000 zł robiłem treningi personalne. Miesiąc, 12 treningów. A ja chciałem iść. Mówię, kurwa, siadam. I potem jakoś to szło, nie? Oła! Dawaj, dawaj, nawet.
Nie wiem, który tam krzyczy o Poznaniu, ale w Poznaniu to jedynie możesz kurwa buty czyścić.
<laughs>
Razem kurwa z Bandurą.
Ty, Bandura, jak się wyzywali na starym, to nie byłeś taki mądry.
Mam przyjechać do ciebie, czy co?
Przyjedź, k***a.
Idziemy po ciebie za to, co gadałeś.
Dziękuję, Pablo. Idę.
Charyzma.
Czy jesteście rozjebani? Ja, Julio, biorę sobie ciebie, Janinę, za żonę i ślubuję miłość, wierność
Oraz że cię nie opuszczę aż do śmierci.
O tym, że cię nie opuszczę aż do Baśki.
Na znak zawartego małżeństwa nałóżcie sobie obrączki. Ogłaszam was całym mężem i żoną. Możecie się pocałować.
Coś to odjebał za event w ogóle. Na czym on polegał?
Po walce Kasja z Wrzoskiem pan Wiesław Rupiński sędziował walkę i krzyczał: Stop! Marcinku, wyżej głowa! I jakoś mieliśmy z tego zwałę. Stary, po pół roku gdzieś to TikTok załapał. Ludzie zaczęli krzyczeć box stop. Box stop!
Będziecie teraz robić box stop.
Tak, no, mega cringe'owe gówno.
Nie, fajne.
Siemano, z tej strony Mr. Dzinold czyli razem Bungee.
i Bandura,
Witamy na naszym nowym kanale. A dlaczego Bungee?
Bungee się wzięło oczywiście od tego, że jesteśmy mega kreatywnymi postaciami. Bandura, Ban, Dzinold, G. Także wyszło Bungee.
Coś pięknego, widzowie, patrzcie to. Tylko żebyście mi nie rysali, nie? Wiecie co jest... Że ostatnio wszystko, jedyne co robię, to spełniam marzenia, nie? Jedziemy do Kuby, bo bez Kuby by mnie nie było.
Gratuluję.
Hej, siemanko widzowie, Razem my i razem zawalczy my!
To ja i on! A walczymy na FameMma, właśnie przeszliśmy na konferencję.
No
mogę z maksymalnie.
No.
Przez jednogłośną decyzję sędziów zwycięża Dawid Dzinold Rzeźnik! Jednogłośnym zwycięzcą tego pojedynku zostaje
Zrobiłem to z moim ojcem, także dziękuję bardzo wszystkim. Ja tak kocham tą pizzę jebaną. Ja ją tak kocham. 3 miesiące, 3 miesiące. 3 miesiące. Jestem pierwszą osobą, która płacze przy pizzy.
Zapierdol jak zawodowiec, więc k***a, należy ci się nagroda. A ta nagroda jest k***a w oktagonie. I tylko masz ją k***a wziąć, kroić k***a kawałek po kawałku, wyrwać k***a serce, niech k***a wiedzą, kto tu jest k***a.
Dzisiaj wszyscy jesteśmy Patryk Bandurski.
Ja kocham go. Ja jest kurwa kocham.
Cześć.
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 Jestem.
Dla mnie?
Twoje ulubione. I choć wszyscy dziwnie patrzą tu na nas, zaraz padnę tu na kolana.
Nie zrobisz.
Słuchaj, chciałem ci powiedzieć jedną rzecz.
Co Bóg złączył, to kieras niech nie rozdziela.
Uciekając przed absurdem naszego kraju, który naszej miłości nie rozumie.
Kiedyś marzyliśmy o takim życiu. Cieszę się, że mogłem cię tutaj zabrać i że razem możemy przeżywać te piękne chwile, ty, ja, i mam nadzieję, że to się nigdy nie skończy.
Myślałem, że Patryk nie wstanie po tym ciosie, bo był naprawdę mocny i spojrzał na naszą stronę i dostał skrzydeł jakiś.
To była świetna lekcja, jak można dojść na szczyt, będąc na samym dnie, i z tego powodu jestem najbardziej dumny z tej walki.
Nie da się inaczej tego podsumować, jak po prostu rewelacja, w jednym słowie, nie?
To był najpiękniejszy dzień w życiu, mimo tego, że przegrałem.
Jesteś aktualnie na swoim nowym kanale, jesteś youtuberem teraz.
Zawsze o tym marzyłem. Pozdrawiam moich fanów, których nie mam. Fanów, których nie mam.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Witamy na urodzinowym! Niech tradycji stanie się zadość.
No to cyk!
No to ty, jak powiedział budzik do zegara!
Jedzie!
Dzisiaj kurwa będzie
Delikatny. Ja, zobacz, kroki, bloki. Yeah! O, jest Łukasz!
Gortat! Wyzywam cię na konkurs wsadu, k***a! No.
Widzowie, ten stream zaczniemy od meczu w kosza Team Bandura kontra Team dzinold. A potem wy sami zobaczycie.
Ja widzowie po tym streamie zamierzam... No to jest mój cały dobytek, tak? Reklamówka z Lidla, tak przyszedłem i tak wyjdę, o ile wyjdę.
<laughs> My to zostajemy do rana, ale stream jest do drugiej.
Stream jest do drugiej, a my zostajemy do drugiego dnia przyszłego miesiąca. Ale
Ej, zajebiste. Kozak, kozak, babes ty.
Buty, tak. Dzięki, Azja, nie? Dawaj. Pokażę wam, co mamy z Ulfikiem. Jesteś gotowy? Jest akcja meczowa, tak zwany drybel leci. Czekamy. Ważne, czy trafimy, czy nie.
Po każdym rzucie.
Po każdym rzucie.
Jest mięciutka, stary.
Robisz, człowieku?
Jest miękka, zobacz, jaka miękka jest. Kurwa, poszło. Nie, zobacz, jaka jest miękka.
Dawaj.
Ale jest zajebał.
Aż mi palec zdrętwiał.
I nie chciał uderzyć.
Jak rekord jest mój. O.
Kurwa, nie widać rekordu. Wow!
Lekko. To z palcy było.
Czekaj, żeby nie zajął.
Nie trafił.
Eee.
Kurwa, jest to coś w tej łapce, kurwa, coś tam.
Zwycięstwo. Dlatego wygrał, nie? Dlatego wygrał walkę. Rekord Bandury.
Nowy rekord.
Jakbym mu to bym go
Ale to będzie duet.
Pyka wymyślił, mówi, chciałbym mieć basen. Ja mówię, Pyka, chciałeś basen? No to będziesz miał basen. Woda się już leje.
Dzięki, dzięki Patryk, naprawdę.
Jeszcze nas smarkał tam To była braterska. Jest z nami Kamil in Travel, który przywiózł ze sobą różne p***ane potrawy.
Siemano. Ja mogę zagwarantować, że dzisiaj będziemy hasać do pożygu.
Będą żygi. Po meczu, jako jedzonko potreningowe robimy.
Ja to nazywam jest tak zwany pogromca tuszola.
Ja wiem, co tam będzie, więc po meczu bądźcie.
Nie dochodzi to do mnie, nie?
Co? Te urodziny?
To, co się tu dzieje. W ogóle to do mnie nie dochodzi.
Ej, chłop miał urodziny w kwietniu tak naprawdę. Ja nie wiem, dlaczego teraz są urodziny bandy.
Bo ja mam urodziny codziennie.
Bogacze tak żyją. Kilka urodziny, kilka razy co najmniej w roku. Bogacze.
Mogę powiedzieć, no to zróbmy, że ile zarobiłem w najlepszym miesiącu takim powtarzalnym.
Musisz zjeść. Jeść. Jeść.